Znaczy, zaangażowałem się z wielu względów, dlatego że no, są ludzie, którzy potrzebują pomocy i mam możliwości, żeby pomóc. Znalazłem się tutaj w Caritasie ze względu, że nasi przyjaciele tutaj już przez pewien czas rozwozili te posiłki tym ludziom potrzebującym, jak dowiedzieliśmy się o tej akcji. I taką drogą już się dowiedzieliśmy. Stwierdziliśmy, dlaczego nie. Jeżeli tym bardziej, że no, czasy mamy takie, jakie mamy. Akurat ja, jako człowiek, który zajmuje się na co dzień kabaretem, jestem teraz człowiekiem o bardzo dużej ilości czasu, bo mam teraz dużo czasu, naprawdę. Mógłbym być eksporterem czasu. Mam go na tyle dużo, więc tym bardziej nie warto go marnować. A jest okazja zrobić coś dobrego, coś pożytecznego. A wiadomo, że w takich sytuacjach korzystają ci, którzy otrzymują tą pomoc. Nie? Natomiast na pewno fajnie jest pomagać i jeżeli ja sam komuś gdzieś pomagam i widzę, że efekty tego, widzę wdzięczność tych ludzi, no to naprawdę to jest bardzo fajne i warto o takie coś zawalczyć.